W sobotnie popołudnie Korona Kielce poszła za ciosem i ograła kolejnego faworyta. Tym razem sposobu na zespół Jacka Zielińskiego nie znalazła Pogoń Szczecin. Podczas letniego okna transferowego Duma Pomorza zaszalała na rynku i sprowadziła kilka mocnych nazwisk. W meczu z Koroną od pierwszych minut zagrał Sam Greenwood. Na ławce rezerwowych zasiadł natomiast Rajmund Molnar. Zawodnik pozyskany z Leeds United od początku był jednym z najaktywniejszych graczy na boisku. Jeszcze przed upływem pierwszego kwadransa dwukrotnie uderzał na bramkę Korony. Pierwszy strzał przeleciał tuż obok słupka, drugi został zaś zablokowany przez obrońcę. Wraz z upływem czasu do głosu zaczęła dochodzić Korona. Najpierw zrobiło się groźnie pod bramką Pogoni po stałym fragmencie gry. Przy uderzeniu Martina Remacla sędzia dopatrzył się faulu w ataku. Kolejne ataki ekipy z Kielc w końcu poskutkowały bramką na 1-0. Dobre dogranie z bocznego sektora boiska na gola zamienił Dawid Błanik. Piłkarz gospodarzy pokonał bramkarza Pogoni po uderzeniu głową. Korona nie zwolniła tempa i jeszcze przed przerwą mogła podwyższyć na 2-0. W słupek trafił Antonin. Chwilę później chybił natomiast Błanik. Na brak dogodnych sytuacji nie narzekała również Pogoń. Bardzo dobrze wyglądał Kamil Grosicki. Kapitan gości dwoił się i troił, aby jego zespół wrócił do gry. Mocne uderzenie reprezentanta Polski skutecznie zatrzymał jednak Xavier Dziekoński. Bramkarz Korony był dziś nie do przejścia. W 70. minucie na murawie zameldował się Rajmund Molnar. Niestety nie okrasił debiutu zdobyczą bramkową. Mimo licznych prób po obu stronach, gol Błanika był pierwszym i zarazem ostatnim w tym meczu. Korona Kielce pokonała u siebie Pogoń Szczecin 1-0 i awansowała na trzecie miejsce w tabeli. Portowcy zagrali zaś jak dawniej i polegli na wyjeździe. Pogoń po 8 kolejkach ma 10 punktów.